Na Call of Cthulhu nie ukrywam, że czekałem. Gier na podstawie Lovecrafta wbrew pozorom za dużo nie wyszło, a jako fan twórczości Samotnika z Providence ograłem znakomitą większość z nich. Pierwsze trailery nastawiały pozytywnie, choć studio Cyanide jakoś nie zabłysnęło w sumie niczym poza Orcs and Men. W końcu po premierze jakoś nie miałem kiedy zasiąść do niej i recenzja pojawia się z pewną obsuwą, ale ważne, że jest. Oto bluźnierczy świat Lovecrafta. Tytuł Call of Cthulhu może być lekko mylący, wszak pojawiła się już jedna gra o takim samym tytule Call of Cthulhu Dark Corners of the Earth. Czego by nie mówić, tamta gra bardzo dobrze oddawała prozę Lovecrafta i była w miarę wierna pierwowzorowi literackiemu. Jednak nie ma ona nic wspólnego z bohaterem niniejszej recenzji. Fabuła, choć wydaje się w miarę sztampowa, zawiera kilka twistów i przede wszystkim niesamowicie wciąga. Kolejne rozdziały odkrywają nowe fakty, które zaczynają powoli łączyć się w spójną całość. Nie mogę powiedzieć, że fabularnie gra błyszczy. Wykorzystuje co prawda motyw z opowiadań Lovecrafta, znajdziemy tutaj na pewno najwięcej elementów z Cieni nad Innsmouth. Scenariusz został jednak na tyle zmodyfikowany, że nawet znając opowiadanie, jak i poprzednią grę, nie będziesz miał wrażenia, że wiesz, co się za chwilę stanie. Dodatkowo autorzy umieścili w tytule rozwój postaci. Ma ona wpływ na dialogi, odnajdywanie przedmiotów czy na przykład rozwiązywanie niektórych zagadek. Dzięki temu za drugim razem można grę przejść w inny sposób, inwestując punkty rozwoju postaci w inne umiejętności. Te rozwiązano całkiem nieźle. Obok tak oczywistej perki jak siła mamy dociekliwość, elokwencja, instynkt czy psychologia. Każde z nich otwiera pewne możliwości, czy to w sekcjach dialogowych, czy w rozumieniu pobudek innych postaci. Muszę przyznać, że tutaj autorzy wymyślili to wyjątkowo dobrze. Nawet siła odnosi się do rozwiązywania zagadek siłowych, a nie do walki wręcz. Punkty rozwoju dostajemy za wykonanie zadania czy rozwiązanie zagadki. Pozostałe dwie umiejętności, medycyna i okultyzm, pakujemy odnajdując specjalne książki poświęcone danemu zagadnieniu. Gra obok typowego używania przedmiotów, których jest naprawdę niewiele, głównie opiera się na niewielkich dochodzeniach, gdzie badamy teren szukając wskazówek i słuchając wyjaśnień Edwarda o tym, co według niego się zdarzyło. Niestety zbliża to bardzo grę do symulatora chodzenia, choć jak się później okaże, autorzy starali się odejść od tej konwencji jak tylko mogli.
Niemniej dużo jest chodzenia, wąchania ścian, zbierania śladów i rozwiązywania dość banalnych zagadek. Jeśli jesteście nastawieni na akcję, tej jest bardzo niewiele. Gra wolno się rozkręca i choć ze dwa razy znajdziemy dynamiczne, oskryptowane do bólu ucieczki i będzie nam dane nawet i postrzelać, to jednak od razu zaznaczam, że to drugie jest tak schematyczne, że w zasadzie podczas tego elementu nie musimy nawet celować. Powolne tempo i wręcz miejscami banalne zadania sprawiają, że wielu się odbije od Call of Cthulhu, jednak gra nie stoi wymyślną mechaniką. Jej zadaniem jest sprzedać opowiadaną historię, a to robi wyjątkowo dobrze. Co prawda autorzy wpletli w rozgrywkę kilka zmian w samej mechanice, są fragmenty z działaniem po cichu, czy jakieś bardziej intensywne akcje, ale to rzadkość i choć starają się trochę rozruszać całą historię, są na tyle proste, że raczej nikomu nie sprawią trudności ich ukończenie. Warto wspomnieć, że co jakiś czas mamy wybór co do naszego zachowania czy ważnego dialogu. To, na co się zdecydujemy, będzie miało wpływ na zakończenie. Niestety wiele z tych elementów jest mocno niejasnych. O ile rozumiem, że przeczytanie jakiejś okultystycznej książki może wpłynąć na obłęd bohatera, tak niektóre z nich przy pierwszym przejściu nie mówią nic o konsekwencjach, więc decyzja jest wybierana w ciemno. Gra też niezbyt zachęca do ponownego zanurzenia się w przygodę. Pomimo że można inaczej rozdysponować punkty doświadczenia i pewne zagadki rozwiązać w inny sposób, są to niestety detale. Historia i tak brnie do tego samego finału z ewentualnie inną scenką na końcu. Historia Lovecrafta to głównie klimat, który wylewa się z kart powieści. Autorzy postanowili spróbować przenieść tą duszność książkowych opowiadań na wizualną stronę gry i muszę przyznać, że jak na tak mało znane studio wyszło to wyśmienicie. Już pierwsza lokacja, osada rybacka, ocieka wręcz ciężkim klimatem. Otoczona strzelistymi górami, zamglona, zagubiona mieścina pełna dziwnych postaci i swoich problemów robi wrażenie. Muszę przyznać, że ilość detali, jak i bogactwo tej pierwszej miejscówki zrobiły na mnie spore wrażenie. Gra zasilana jest silnikiem Unreal Engine 4. Pod kątem terenów, po których się poruszamy, nie ma się czego wstydzić. Później odwiedzimy opuszczoną rezydencję, szpital psychiatryczny czy jaskinię. Widać, że sporo pracy zostało włożone w przygotowanie każdego z nich. Niestety miałem wrażenie, że wraz z progresem półotwarte przestrzenie są wypierane przez niewielkie wnętrza rezydencji, pokojów czy innych ponurych pomieszczeń, choć i te stylizacją nie mają się czego wstydzić. Niestety postacie w grze to straszne drewno, kiepsko animowane, czasami niesynchronizowane ruchy ust z dialogami mocno kontrastują z wypasionymi tłami.
Widać, że wiele modeli się powtarza, szczególnie na początku w wiosce rybackiej, która za duża nie jest, ale pełno w niej identycznych klonów. Czasami nawet gdy postacie różnią się od siebie, wykonują synchronicznie te same ruchy, co trochę burzy klimat. Nie podobały mi się też cutscenki, których jest co prawda wyjątkowo dużo, ale zostały słabo skompresowane, przez co straszą artefaktami. Ja rozumiem, że celem pewnie było zmniejszenie objętości, ale po pierwsze gra jest na Blu-rayu, a jeżeli chodzi o wersje cyfrowe, to już nie te czasy, kiedy płakaliśmy nad pobraniem 10 GB. Teraz nierzadko ściąga się 50 i 60 GB, więc tak niska kompresja filmów jest dla mnie całkowicie niezrozumiała. Call of Cthulhu nie powala długością. Mnie jej skończenie zajęło 7 godzin, choć uczciwie przyznaję, że zwąchałem każdy kąt, przeczytałem wszystko, co było do przeczytania, aby wycisnąć z gry całą esencję. Mniej uważnym graczom zajmie to na pewno mniej czasu. Z jednej strony wydaje się to niewiele, z drugiej jednak gry przygodowe rządzą się swoimi prawami i 7 godzin na fabułę, która trzyma w napięciu, to wystarczająco. Nie czułem niedosytu, ale też przesytu. Gra kończyła się w momencie, kiedy skończyć się powinna. Na całość składa się 14 rozdziałów, niektóre bardzo krótkie, sprowadzające się do jednej niewielkiej lokacji i kilku dialogów. Miejscami miałem wrażenie, że niektóre elementy, na przykład działanie po cichu, wepchnięto na siłę, aby wydłużyć czas i tak niezbyt długiej gry. Pomimo problemów, Call of Cthulhu to świetna gra dla wielbicieli Lovecrafta. Jej nieśpieszne tempo i powolne budowanie napięcia może się podobać. Gracze lubujący się w szybkiej i dynamicznej akcji nie mają tutaj czego szukać. Obwąchiwanie ścian w celu odnalezienia jakiejś wskazówki, składanie do kupy całej historii, wysłuchiwanie dialogów to esencja Call of Cthulhu. Gra dobrze buduje klimat poprzez świetnie zaprojektowane, choć małe miejscówki. Nad wszystkim unosi się duch Lovecrafta i Call of Cthulhu zdecydowanie można polecić koneserom niezłych historii i mrocznego klimatu. A jeśli przy okazji jesteś fanem zaciekłego rasisty Lovecrafta, to jest to absolutny must have. Choć zaznaczam, że miejscami to niestety samograj.